Hejka na moim kanale! Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy czwartek, dwudziesty piąty luty. Byłam ostatni raz w poniedziałek i jestem bardzo ciekawa, jak dzisiaj wygląda sytuacja na froncie, czyli chodzi o śnieg. Pytacie mnie też czasami, czy są jakieś minusy życia na wsi. Nie. Dziękuję bardzo. Na razie. Ale wrócę do tego tematu już tam na miejscu i chwilę z Wami pogadam, bo dosyć często jest mi zadawane to pytanie, tak jakby osoby, które ym, chcą podjąć taką decyzję, czyli zamieszkania za miastem, na wsi i marzą o takiej sielance, yy, chcą jakby się upewnić u mnie yy, yy, odnośnie swojej decyzji. I pogadamy o tym, nie wiem, na taczce? Gdzieś tam pogadamy. <laughs> Teodor, masz przesilenie wiosenne, tak? Nie chcesz jechać? Nie chce ci się tam hasać? Nie interesuje cię to? No tak. Zobaczcie, jak jest za miastem już. No i najważniejszy punkt programu, czyli ile mamy stopni. Uuu, zimno. Jeden na plusie, zero tak mniej więcej, także w domu jest zimniej niż na dworzu. Już okna wszędzie potwierałam, tutaj nawet na oścież. Niech trochę wleci tego świeżego, ciepłego powietrza. No i oczywiście najważniejsze to herbatka i drożdżówka. Od tego w ogóle zawsze zaczynam, jak tutaj przyjeżdżam. Znaczy może nie od drożdżówki, ale coś na przykład upiekę, jak już tak tutaj jesteśmy. To zawsze albo coś muszę upiec, albo coś w ogóle uwielbiam po prostu słodycze. Mm, niestety. Także kawka, drożdżóweczka i zabieram się do roboty. Chyba napalę w piecu, żeby troszeczkę tak ogrzać w domu, żeby trochę tą temperaturę jednak, bo mury są wychudzone, ten wychudzone, <laughs> wychłodzone.
I tak na mineralce, bo nie mam jeszcze wody odkręconej, boję się ją sama odkręcić. Także na bogato. Moje umiejętności rozpalania w piecu nie należą najlepszych, że po prostu normalnie cała, ja się zagotowałam, ja się cała spaliłam, kurczę, a... Masakra. Ja wiem, że od góry powinno się i w ogóle, że tam wiecie, ja to wszystko w teorii wiem, a później to wszystko mi tu nie wychodzi. Cholera jasna, no. Okno uchyliłam. Uff. A może to, żebym zrobiła. Idę zobaczyć, czy się pali. Znaczy w sensie dymi w, z komina. No dymi się. Nie wiem, czy to pod słońce widać. Czy ze słońcem w sumie, ale się dymi. Czyli wniosek jest jeden. Nie umiem palić w piecu. Albo jeszcze jeden wniosek. Zdarza się najlepszym. No, tego się trzyma. Okej, zostawiłam ten piec, niech się robi co chce. I teraz jest akcja taka, że musimy dokończyć tą naszą kuchnię letnią, więc muszę to wszystko powywozić. I co? I posprzątać, czyli coś, czego nie lubię. Ja lubię psuć, lubię bałaganić.
O, no dobrze, pogaduszki z taczki. Już tradycyjnie. Witam się z Wami z samochodu, później gadam z taczki. Okej, no to powróćmy do tematu z samochodu, czyli e, mm, często dostaję jakieś właśnie takie pytania, znaczy może to nawet nie są pytania, tylko jakby chcielibyście się potwierdzić u mnie, czy chcecie podjąć słuszną decyzję o właśnie takiej zmianie, o przeprowadzce właśnie za miasto, na wieś e, i no właśnie i co? I ja Wam tego nie powiem, bo ja to ja, a Wy to Wy. I jak już wielokrotnie pewnie mówiłam, nie wiem czy nawet tutaj, ale i na Instagramie, jak tam się mnie ktoś pyta, no ja się tak, wiecie, pół na pół jakby wychowałam na wsi. Ja po prostu e, od któregoś tam roku życia my ciągle byliśmy na wsi, bo moi rodzice objęli to gospodarstwo po tych moich dziadkach i zwyczajnie ja to wszystko znam. E, I ja wiedziałam, za czym ja tęsknię. To jest też troszeczkę inaczej niż tak jak osoba, która się totalnie jakby nie ma nawet, nie miała nigdy styczności, nie, nie wiem, nie jeździła do dziadków, nie jeździła do, do jakichś tam wujka, cioci, obojętnie. I nagle myśli, że wyjedzie za miasto jakby i oglądając takie moje filmy, czy też inne oczywiście kanały, które pokazują w takim fajnym świetle to życie na wsi, czyli powiedzmy, wiecie, tak sielankowo, ptaszki śpiewają, slow motion, ona idzie i tak w ogóle. No tak, to wszystko tak wygląda, bo ja tak to czuję i to nie jest jakaś moja kreacja tutaj, wiecie, e, i ściema, bo ja faktycznie tak to odczuwam, ale jest ciężka praca, no to to w ogóle nie podlega dyskusji. Ja mam jeszcze podwójną, bo robię ujęcie, zapierdalam, później wracam, muszę to wyłączyć. <laughs> Także, ale to na własne życzenie, ja to lubię, więc to jakby nie odczuwam tego jako pracy. No i znowu, do brzegu, Katarzyna. No i właśnie, no i co, ja Ci nie mogę powiedzieć, czy Ty masz się wyprowadzić na wieś, czy nie, ale jak już podejmiesz taką decyzję i faktycznie stwierdzasz, że tak, takie życie, właśnie to Ci odpowiada, to musisz wiedzieć, że jak się tutaj przeprowadzisz, to nie masz prawa, absolutnie nie masz prawa zmieniać zwyczajów na wsi. Koniec, kropka. Tyle chciałam powiedzieć. I ja zabraniam, po prostu zabraniam, bo życie na wsi jest zupełnie inne niż tobie się wydaje w mieście. E, wiadomo, jest sielankowo, jest fajnie, jest spokój, cisza, e, nie masz powiedzmy dużo sąsiadów, a jeżeli nawet masz, no to nie macie jakoś kontaktu ze sobą. No ja akurat mam, bo mam fajnych, ale e, mm, traktory chodzą głośno, rolnicy to są norm-, to, to jest normalny zawód, oni tutaj pracują, maszyny są głośne, śmierdzi czasami, to jest normalne. Ja jestem do tego przyzwyczajona od najmłodszych lat i ja to traktuję jako jakby nieodłączny element krajobrazu i ja kompletnie nie zwracam na to uwagi. Ale daję, dostaję, daję, dostaję też dużo sygnałów od właśnie tutaj od rolników, od ludzi, którzy mieszkają na wsi, że Zwyczajnie mają problem z tak zwanymi mieszczuchami i powiem Wam szczerze, że no idzie w dekiel dostać. Nie wiem, sąsiad nie może wypuścić krów na łąkę, bo, bo głośno, bo muchy, bo śmierdzi. Nie może ich zostawić na łące na noc, bo przecież, o mój Boże, jak zwierzątka, przecież deszcz na nich pada i tak dalej. Albo, o Jezus Maria, pies zostaje na noc na podwórku, albo że jest mróz, a on jest na dworzu. Nie, Teodor. No my też mieliśmy ostatnio z Teodorem zadymę odnośnie. Zostawiłam go przed sklepem i zrobiła się zadyma. No ale to już inny temat. Także to chciałam Wam tylko powiedzieć. Decyzja należy zupełnie do Was. A życzę Wam, żeby ta decyzja była trafna i zwyczajnie naprawdę trzeba włączyć slow. Nie da się wszystkiego zrobić w jeden dzień. Nie da się zmienić wszystkiego w pięć sekund. Chociaż ja do takich osób należę, ale tutaj się, wiecie, uczę tego. I tak to właśnie jest. Nie spalam się tym, że nie wiem, o Jezu, a kiedy ten remont, wiecie, kiedy ja tu będę mieszkać i tak dalej. Ten, lo, ten dom stał tutaj sto osiemnaście lat. Jak on postoi jeszcze dwa albo trzy lata dłużej bez remontu, to na pewno się nie zawali. <laughs> Także się nie martwię. A cieszyć się tym wszystkim mogę cały czas, więc luzik, luzik. I jeszcze raz podkreślam, to jest ja i to jest moje zdanie, a ty musisz sam podjąć decyzję. I ja ci w tym nie pomogę, nie, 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 nie. Nie ma szans, bo później będą reklamacje. <laughs> A ja reklamacji na wieś nie przyjmuję. Jestem totalnie w tej kwestii, e, jak to się mówi, bezkrytyczna. Poszło gładko. Czyli jednak kłamałam. Można ogarniać w pięć sekund. A jakby Was zastanawiało, dlaczego teraz to zamiatałam, tak sobie oglądacie i myślicie, po co ona to zamiata, skoro jutro będzie znowu tutaj, wiecie, kute i tak dalej. No bo jutro przyjeżdżam z Andrzejem i on tak wejdzie i powie, wow. A ja lubię robić wrażenie. <laughs> No dobra. Czyli co? Koniec na dzisiaj. Trochę udało mi się zrobić. Posprzątałam tutaj. Udało się. W ogródku, z przodu domu, tam powyrywałam jeszcze, wiecie, popieliłam suche trawy, powycinałam. Także trochę, trochę do przodu. A, i żeby jeszcze nie było, że jestem taką, wiecie, ostatnią pałą, która nie potrafi ognia rozpalić, to udało się też. <laughs> Także pies. Pali się. No i co? To wszystko na dzisiaj. Dużo zrobiłam. Wracam do domu. Jutro znowu przyjeżdżamy. I pewnie będziemy ogarniać właśnie tą kuchnię letnią w przyszłości, która ma być. E, dziękuję za oglądanie. Za oglądanie do końca. Zachęcam do subskrypcji, do łapki w górę, no i oczywiście do pozostawienia po sobie śladów w postaci komentarza, ponieważ wtedy mam taki fajny, wiecie, odzew, że oglądacie, że coś się podoba i to po prostu tak człowieka nakręca. No. Bye, bye! Pora wracać do miasta. Teodor? Chcesz wracać? Teraz to już nie chcesz wracać, nie? Teraz to już masz tylko piłeczkę w głowie. I kiełbaskę? Mały móżdżek masz? Nie było, że się z tobą nie bawię. Starczy. Raz wystarczy.